-po George! Chodźcie już! Dobra, liczę do trzech. Kurde, zapomniałem, że nie umiem liczyć. Och, George! Co ty brałeś? Że niby ja? Ależ nic. O, biedny George! A co, ma być bogaty? Biedny George! Spokojnie, wezwę doktora Niedźwiedzia. Halo! Nie. Co? Nie. Halo! Nie. Człowieku, oczyp się ode mnie! Nie. Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty? Nie. Dobra, nara! Czy teraz George... Nie. Nie! ...pójdzie do... Nie! Nie! Co się tu dzieje?! Biedny George! Idziemy prosto do łóżka. Musisz troszkę poleżeć. A za spalany premium luzem masz 50% taniej, 349 za kilogram. A za skubi chrupkę? Co ty jaja sobie robisz? W takim razie nie pozostawiasz mi wyboru. Fresh 14, 一、二、一 <music>、二、一 <music>、二、